Aby uprościć podane wyrażenie, no to musimy zrobić wspólny mianownik. No to co? To będzie x minus y, x plus y. No i w drugim oczywiście to samo, x minus y, x plus y. I teraz co? W naszym pierwszym był x minus y, czyli nam brakowało, dodaliśmy z plusem, czyli mamy teraz x plus y razy 1, no to po prostu x plus y, natomiast w drugim nam brakowało z minusem, czyli 1 razy x minus y. No jedynki znowu nie piszę, bo nic nam nie zmienia. Teraz robimy wspólny już mianownik pod jedną kreską. No i co? Dodajemy wszystko u góry, czyli mamy x plus y plus x minus y. X, y nam się skrócą, tak? Zobaczmy. I zostaje nam tutaj 2x, natomiast w mianowniku zauważmy też wzór wspólnego mnożenia. Czyli tak naprawdę to będzie x kwadrat minus y kwadrat według wzoru. Znajdziecie go w karcie. No i ta odpowiedź już pasuje nam do odpowiedzi C.